Ano, nagrywa się, dobra. Bartek! Wieziesz? Czy nie?
Stój!
Okej, nagrywam odcinek, więc siemano.
Czekaj.
Deska mu ucieka.
Nie. Ej, co robiliśmy w dzisiejszym dniu?
Autko sobie jakieś jest.
Wpieprzaliśmy ciastka pod sklepem, jeździliśmy wokół filara przy okazji robiąc drifty.
No, on to robił, on tam.
I
Na tej oto desce.
przy okazji kradniemy Kacpra.
Aha, no to spoko. Spoko opcja, nie?
O kurde, nie wjedziemy.
Czekaj.
Musi zejść.
Jest mały problem. Dobra, jest.
Co dzisiaj będziemy robić?
Nie wiem, może będzie.
Dawaj do bazy, dawaj do bazy.
Dobra. Ale to idziemy odstawić go Karla. O, szybko jedziemy. Nie przejmujcie się pinkaniem, bo po prostu
To Kurde!
przekracza Wszystko dobrze?
Ja prosto chcę jechać, a ten mi skręca.
Przekraczał prędkość. Znaczy no, teraz troszkę się wywalił. Dobra, idziemy do naszej bazy. Ja nagrywam film! No i ty. Shiba. Jaka to rasa?
Ja.
To Shiba.
I co? O.
Coś złamałem. Patyka.
Co?
Patyka.
Bo ja mam bardzo brudne buty.
No.
Buty mam brudne.
No ty czemu tu nie idziesz?
Bo ja nie chcę, żeby coś mi wleciało.
A ja nagrywam na ty.
Ej, mogę też?
Nie. A ja wolę trawkę, a ja wolę trawkę, a ja wolę trawkę. Ej, napisz typowy dzień tego. Typowy dzień osiedla.
Tak. To Leon, to Leon.
Jakie
Dobra, oprowadzę was po tym domu.
Nie!
Tutaj jest salon i łazienka. Zaś walłem w to. Dobra, tutaj się kończy. Tu mój kolega wchodzi. Znaczy dwaj koledzy. Idziemy do drugiego pokoju.
Tutaj jest trampolina i nie wiem, co to za pokój, ale tutaj się da wejść na drzewo. O, tutaj się da wejść. Kolega tam jeszcze wchodzi i tam chyba jeszcze.
Ej, my nie mamy dzisiaj.
Dobra.
Siema.
Siema, nagrywam film na ty.
Stary.
Downie. Masz downa czy nie? Nie, ja nagrywam.